Siemaneczko. <clears throat> Zobaczcie, to już trochę to poprostowane, pospawane. To już też ma jakoś, jako tako ręce i nogi. O. Tak to wygląda. A ja jadę 80 na przegląd. Ciekawe, przejdzie czy nie przejdzie? Także o. Wyjeżdżamy jednym ciągnikiem. Bierzemy drugi. Rakieta. Pszenica u nas dzisiaj 1500, nawet 1550 zł. I co robić? Czekać czy sprzedawać? Jak gadacie? Ja to jeszcze czekam, że to jeszcze pójdzie w górę. Teraz to wszystko ze wschodu. Ze wschodu zatrzymane wszystko znaczy się, nie? Dobra. No, także kurde, blade. No i pokaż pan tutaj. Się cały wybrudzę, kuźwa. Taki zacisk tu dam kiedyś prowizoryczny, ale to nie jest do egzaminu, to muszę taki dać na razie zacisk, będzie i taki. Nie, pany, musi taki być. Pali furmanka? No łaski nie robi. <laughs> Jadę na przegląd, bo przegląd się będzie niedługo kończył. A następnym razem pojadę Zetorem i przyczepę wezmę. I przyczepę zrobię. A dzisiaj już nie ma czasu na przyczepy, aby traktor zrobić. Kurde, pokaż pan. A jak tam u was pszenicę? Posprzedawane, czy jeszcze trzymacie? Ja jeszcze czekam. Co będzie? Stanieje to stanieje. Aby po te 1400 sprzedać. <laughs> Chyba że w sobotę jedną zawieźć. Przyczepę tak od bidy. Jak stanieje, to człowiek będzie zadowolony. Jak podrożeje, no to trudno. Gorzej by teraz staniało na 1300 z powrotem. Z tych 1500, nie? To by było dopiero, no. Dobra. Pali.
Zimno. No i patrzcie, miało być szybko, szybko na przegląd, a ja to po części jeżdżę, bo wywaliło dziurę w tym o dekielek, brok, jak to zwał, czy zwał. Jedni na to mówią dekielek, drugi, że to brok w silniku. I kupiłem już drugi sobie na drugą stronę. Taki kupiłem dwa. To chyba od Grzesia, to żeśmy byli na wódce. Ten pech przyjechał z nami. <laughs> Jeszcze dobrze nie wyjechał awaria. Tam Krzycho już uzbiera to. A ja na szybkości oczywiście za pół godziny sklep zamyka, a ja do sklepu dopiero jadę. No ale dobrze jest. O, Krzycho dzwoni. Halo, panie.
Halo?
No?
A, halo.
No halo, halo.
Niebieskie stoją, tam mocno nie ciśnij.
Dobra.
No.
Wyciągnąłeś to?
Wyciągnąłem, no.
Chyba żeśmy pecha przywieźli z tego, z Parczewa.
Może być, nie wiadomo.
Dobra, panie Jacku, weź tam wydłub, ja już to mam. I zmierz, ile to ma, 30?
30.
No to całe szczęście. Dobra, zaraz będę.
Dobra.
Dobra. Konie batem. Kurde, przegląd. Przegląd chyba do 19. Kurwa, a my dopiero będziemy przy traktorze grzebać. Wlałem wody i woda cieknie. Myślę, kurde, co jest? Że nie spuszczona była, gdzieś silnik rozsadziło? A ja się patrzę, tutaj tym dekielkiem takim cieknie, nie? Taka malutka dziureczka jest. Dzwonię do kolegi, do Przemka. Oj, wróć do Patryka. Oj, panie, nitowicę by zanitował, ale to na dole, kurde. No ani nita jak podsadzić. Ja myślę, silikonem się zrobi, ale gdzie tam, panie? Dobra, jedziemy to dłubać. Ten licznik to jest dobry do kręcenia filmów, że on stoi. Nie widać, ile się jedzie. Chociaż przepisów nie łamie. Teraz trzeba wolno jechać, bo Krzychu mówi, tam gumisie stoją na niebiesko ubrani. Trzeba powolutku. No już tam kogoś zatrzymały, bo samochód stoi, miga. Dobra, to jedziemy 5 dych, panie, pokaż. O. Teraz mam 5 dych, na piątce i tyle obrotów. Już to mam wyczute, panie. Wiesz, pan Jacek to chyba rozbierał to. Co się cieszysz?
Co?
Co się śmiejesz?
Nie, nic.
A o, patrzcie, tutaj o, pyk. Panie Stasiu, będziesz to pan zakładał?
A i to już tam tylko zakładać.
A trzeba silikonem będzie obsmarować.
No.
Kurwa, to też założyć, to dobrze.
Słuchaj, jak przymierzę, tylko nic nie trzeba smarować, tylko przymierzyć delikatnie, jak ciasno będzie wchodzić, dobrze klucza dopasować i pierdolnąć. Tam nic nie trzeba tego smarowidła.
Ja myślałem, że trzeba 3-3-0 brać drągiem jakim i zapychać, nie?
Panie Stasiu, kurwa, pan coś kurwa dzisiaj jesteś ten, kurwa, jakiś pobudzony, kurwa, za bardzo.
Dobra, panie Jacku. Dobra, to już mechaniki mnie naprawiły. Panie Jacku, będzie to chodziło?
Kurwa, biednie. No.
Dziennik. <laughs> Dobra. Leję wodę. Co będzie? Wstążki czerwone masz, gdzie jakie by to przyczepisz na tych o...
Mam tylko różowe.
Na lusterka. Dawaj, naliwaj. By tylko nie ciekło, kurde. Kurwa, więcej za chłodnica poszła jak do chłodnicy. Kurde. I co to się wyprawia się? Nie wytrzyma. Dobra. Jeszcze muszę rzucić okiem. Bo woda nie cieknie. Dobra. Lecim. Chodzi. Walim na przegląd. Dopiero wracam z przeglądu. Kolejka była taka duża, że kurde. Ale przeszło. 2 lata jest z głowy.
Także teraz na piwo. No i przyjechał ja z przeglądu, podbity na 2 lata. Tranzytorem trzeba będzie jeszcze jechać. Ale to pewnie może pojutrze. To przyczepę trzeba by wziąć i zrobić przegląd ten, nie? Bo nawozy na niej są najgorzej. Także dzięki, na razicho. Ja jeszcze jadę sobie jakieś piweczko z jedno kupię. Grzańca się jakiegoś zrobi. Bo się omarzam na tym przeglądzie dziś jak cholera jasna. Ludzi było dużo. Samochodów osobowych najechało się. Także tak to. Także na razicho, cześć, pozdrowionka. Miłego oglądania życzę.